Dzień dobry. No. Jestem już, powracam do nagrywania. Nie wiem, czy na jeden filmik, czy na więcej, bo znowu pewnie się nie uda. Jak wtedy się nie udało, to teraz też pewnie nie. No ale... Ale może jednak uda się regularnie nagrywać w końcu, tak? No, zobaczymy. Także dzisiaj gram w Minecrafta yy, i to będzie początek nowej serii, <laughs> która może będzie miała jeden odcinek, może nie, yy, bo wiadomo, że za często nie gram, nie nagrywam na kanał. No i yy, ogólnie to jest nowa seria, która będzie po prostu to zwykły survival w Minecrafcie. Yy, no i oczywiście gram na trybie przetrwania. Yy, I zaraz tutaj zrobię świat. Ziarno na przykład będzie tysiąc. Bufet. Był taki jeden świat, na którym tworzyłem na bufecie. Jak będziecie chcieli w komentarzach, to napiszcie. Ja wam pokażę yy, dokładnie ten świat. Tam mam diamenty nawet. Dzisiaj zdobyłem akurat. No, dzisiaj gramy na nowym świecie, specjalnie tylko do nagrywania. Tutaj będę, nie będę w ogóle grał poza odcinkami. Yy, skrzynię będziemy włączać chyba. Albo dobra, włączmy. I wchodzę do nowego świata. Tutaj, jak widzicie, nam się ładuje. Chyba nie chcecie tego tutaj patrzeć. No i załadował nam się świat. Jesteśmy chyba najgorszym biomie, w jakim mogliśmy się zrespić, czyli w dżungli. Nie wiem czemu, ale mi się wydaje, że tutaj właśnie były najczęściej diamenty w dżungli. Ale to chyba... Dobra, no to zbieramy sobie tutaj drewno. Yy. I ogólnie naszym wyzwaniem na tym świecie będzie zabicie smoka, bo jeszcze nigdy nie udało mi się zabić smoka na trybie survival, yy, w którym od początku dochodziłem, bo kiedyś udało się zabić smoka, jak yy, zaczynałem na creative i dochodziłem po prostu, wchodziłem w portal do endu i tam na survivalu dokończałem. Ale tak to nigdy mi się nie udało, dlatego bym bardzo chciał to w końcu to wyzwanie na w Minecrafcie zrobić.
No poza tym gramy na wersji jeden trzynaście, bo chcę jednak zdobyć te diamenty, a one bardzo rzadko generują się na wersjach yy, powyżej jeden osiemnaście, chyba tak, czy jeden dziewiętnaście nawet, nie pamiętam. I nie lubię ogólnie tych dużych wiosek, nie wiem czemu, ale za dużo, za łatwo jest wygrać. Tak mi się wydaje, chociaż i tak pewnie bym nie wygrał. O, jak widać, pierwsze żelazo jest. I ten odcinek będzie dość krótki, po co ja zrobię crafting, nie wiem. Nieważne. I rzadko tutaj zdobywam żelazo przed węglem. Bo tam jest drugie złoże nawet. Nie wiem, jaki mam plan na tą serię. No, na razie nie mam jeszcze. I nazwa serii to będzie Minecraft Survival po prostu. Chyba że ktoś w komentarzach coś napisze ciekawego, to zmienimy nazwę. No i teraz będę kopał żelazo. Tutaj chyba mamy dosyć duże złoże. I ten odcinek będzie trwał pewnie tak z dziesięć, może piętnaście minut. Zobaczymy. Fajnie, że od razu zdobywamy tutaj żelazo, bo to na pewno bardzo przyspieszy grę. I najgorsze jest to, że nie mam węgla i musimy przepalać drewnem. Teraz. Yy... No nigdy chyba tak jeszcze nie miałem w tej grze, żeby właśnie trzeba było przepalać drewnem żelazo. To poszukajmy może węgla. A zamiast tego mamy kolejne żelazo. Tutaj mogą być potwory. A nie, poczekajcie. Mam tryb normalny. Aha, normalny. No to, no dobra, ustawmy na łatwy na razie. Niedługo ustawimy sobie normalny, ale na razie chcemy się przygotować, wiadomo. No właśnie, przed zombiakami na przykład. Nie mam pierwszy problem w tej grze. Może już mam więcej. Oj.
Żelazny kilof i oczywiście miecz, bo chciałem pokonać tego zombiaka tutaj. sześć minut już nagrywam. Oj, więcej. Nie tylko jednego zombiaka chyba. Tutaj muszę walić krity, czyli z góry bardziej. Na razie, jak widać, chyba będziemy musieli utworzyć węgiel drzewny. Yy, ale nie będziemy mieli za to problemów chyba już tutaj z... Co chcę zrobić w sumie tak naprawdę? Siekierę, tak? No to robimy patyki. Tworzymy siekierę. Na razie mamy tylko zgniłe mięso do jedzenia. Trochę dziwne, że mamy tutaj od razu żelazo. Yy. Możemy sobie kolejny piecyk zrobić, żeby od razu się nam przepalało. Kolejne. Okej. Okay. To. Jeszcze kolejne drewno. Grzybki są tutaj, zbieramy. Z tego nic nie wypada chyba. Z tego mogą być nasiona, także tutaj zniszczmy część. Może. Można się nimi wspinać, jak wiadomo. Też czasem na tych drzewach jest kakao, ale to chyba nie widziałem. Tutaj byśmy musieli chyba użyć węgla drzewnego. I od razu byśmy mogli skraftować pierwszą zbroję, pierwszą część zbroi. Bo jak widać, mamy dość mało życia tutaj na tym świecie. Yy, dlatego musimy tutaj... No to tak, no... Musiałem tutaj zastopować, bo coś się stało z telefonem, brakowało pamięci. Ale teraz mogę dalej nagrywać, zaraz i tak kończę. Także tutaj zbierzemy sobie i lecimy na dół do kopalni. Mam już trochę nawet Oj, oj, oj. Mam już trochę yy, kopalni, mam już trochę pochodni. No i niestety pierwszym, pierwszą, pierwszym mobem, który tutaj, znaczy drugim, bo pierwszym, pierwszymi dwoma był, były zombiaki, które nas, nam przeszkadzały tutaj w tej grze. I tam chyba widziałem kolejnego szkieleta albo creepera. Nie wiem, nie pamiętam, nie widziałem. Oj. Pewno coś, o czym zapomniałem, to tarcza. Mamy tarczę. Niestety teraz będzie problem <laughs> mały z oświetleniem, ale gdzie tutaj mamy jakieś jedzonko? Musimy pójść po jedzonko. Kakao powiedziałem, ale to nam się nie przyda chyba. Niestety tutaj krówka. Yy, no i no, wróćmy do kopalni po prostu. Kolejna krówka. No to kolejną krówkę bierzemy. Też mamy jedzonko. Mało niby, ale zawsze coś tutaj jest. I oj, prawie straciłem życie. Niedługo opuszczamy ten wąwóz. Chyba tu nie będziemy. Chyba że... Czekajcie, poczekajcie. Coś mi się zepsuło chyba. No dobra. Potem to naprawię. Yy... Też bardzo bym chciał sprawdzić koordynaty, na których jestem. Dobra. Yy... Przepalmy to sobie. I zaraz lecimy sobie do kopalni pokonać mob. Zróbmy sobie skrzynkę, żeby nie, nie, nie brać wszystkiego, co niepotrzebne do kopalni. To będzie nasz, nasz zestaw, którego będziemy potrzebować. Przed pójściem do kopalni jemy tak, żebyśmy mieli pełne życie, czyli dziesięć serduszek. Albo już możemy powiedzieć w sumie.
Tu troszkę. Okej, kolejne żelazo. Żelazo chyba w tej grze nie będzie nam brakować. Bardziej węgla. Trzeba uważać, żeby nie wpaść do lawy. Mamy w końcu węgiel. Tutaj mam więcej węgla. A tutaj jest jeszcze żelazo. Tak mówiłem, dużo żelaza. Ale w końcu mamy też węgiel. I go kopiemy. Pierwsze złoto mamy już w pierwszym odcinku. Tak samo jak pierwszy jest.
Dokonaliśmy bardzo ważnego postępu. Czyli odbiliśmy strzał szkielet tarczu. Szkielet nie jest jednak zbyt mądrą postacią, jeżeli chodzi o strzelanie z łuku. To jest bardzo dobry, ale niestety nie myśli i dzięki temu wygraliśmy. Ale my też nie myślimy, bo spadliśmy. Teraz będę szukać tego miejsca i zaraz je znajdę. Umarliśmy już w pierwszym odcinku. To jest oczywiście jego koniec. Zaraz po prostu wszystko zaniesiemy. Tutaj niestety jeszcze będą nam przeszkadzać yy, bardzo yy, zombiaki. Ale jakoś się uda nam dotrzeć na pewno na górę. Pierwszy odcinek był trochę dłuższy. Możecie pisać w komentarzach, co zrobimy w kolejnym. Ja najchętniej wybrałbym się po diamenty, gdyby nikt nie napisał nic na przykład w komentarzach. I mamy noc. A ja się z wami żegnam. Cześć.